Alek Barcewicz, witam i zapraszam. Barack Obama spotka się z Andrzejem Dudą w trakcie uroczystej kolacji w Waszyngtonie. Poinformował o tym szef biura prasowego Kancelarii Polskiego Prezydenta Marek Magierowski. A moim gościem w studiu jest były marszałek Senatu, a obecnie dyrektor Instytutu Stosunków Międzynarodowych w Akademii Finansów i Biznesu Vistula, profesor Longin Pastusiak. Witam.
Witam pana, witam państwa.
Sukces polskiej dyplomacji, panie profesorze?
No sukces duży, dlatego że w ostatnich nawet tygodniach, powiedziałbym, było dużo szumu, dużo hałasu, dużo rozczarowań, że Obama rzekomo nie chce się spotkać z prezydentem, że to jest wyraz krytycznej oceny przez Stany Zjednoczone sytuacji w Polsce. No więc w ostatniej chwili ta wiadomość rzeczywiście jest dobrą wiadomością, jak się okazuje.
A czy faktycznie właśnie była szansa na ten wyraz i czy stosunki polsko-amerykańskie w tym momencie faktycznie są złe, jak niektórzy twierdzą?
No ale nie są dobre. Muszę powiedzieć, nie są dobre, dlatego że Amerykanie mają bardzo poważne zastrzeżenia do sprawy fundamentalnej zasady demokracji, jaką jest trójpodział władzy. Amerykanie mają największe, najdłuższe tradycje, wbrew temu, co mówi jeden z ministrów rządu polskiego, że my mamy dłuższe tradycje demokracji niż Stany Zjednoczone. No jesteśmy starszym krajem, ale trzeba powiedzieć, że to Stany Zjednoczone zaadoptowały monteskiuszowski system trójpodziału władzy na władzę wykonawczą, ustawodawczą i sądowniczą.
Znamy jego nazwisko, tak.
Mało to, że zaadaptowały, to jeszcze dostosowały do współczesnych warunków i dziś jest to fundamentalna zasada demokracji. To jest wzajemna kontrola między tymi trzema gałęziami władzy i tak zwane wzajemne wyhamowywanie się tych trzech gałęzi władzy. Jest to podstawa systemu demokracji amerykańskiej. Oni uważają, że jest to uniwersalna zasada i dlatego krytycznie oceniają to, co się dzieje tutaj wokół Trybunału Konstytucyjnego w Polsce.
Ale czy możliwe jest na tyle ochłodzić te stosunki, jak chłodne są teraz w relacjach z Unią Europejską, prawda, z Brukselą, prawda, Komisja Wenecka i spór o, o Trybunał. Czy jednak Amerykanie są tutaj gotowi brnąć też w taką, powiedzmy, w taki dystans, który ma teraz Bruksela do Warszawy?
Nie leży w interesie amerykańskim pogorszenie stosunków z Polską. Oni cenią Polskę jako lojalnego sojusznika. Polska jest ważna dla Stanów Zjednoczonych z racji swojego geopolitycznego również położenia. Natomiast nie ukrywają no, tych wszystkich zastrzeżeń, które uznają za jakieś naruszenie fundamentalnych zasad dem- demokracji. Mają również interesy gospodarcze. Ja powiem, że w ubiegłym roku obroty handlowe polsko-amerykańskie Żeby nie być gołosłownym, tylko mówić o konkretnych interesach gospodarczych, to jest dziewięć miliardów trzysta milionów dolarów. A do tego struktura tych obrotów jest korzystna dla nas, dlatego że w tych obrotach handlowych polsko-amerykańskich Polska ma nadwyżkę jeden przecinek osiem miliarda dolarów, czyli więcej eksportujemy na rynek amerykański niż importujemy.
Saldo jest...
Mamy dodatni bilans handlowy, innymi słowy.
Mhm. Szef Komitetu Obrony Demokracji Mateusz Kijowski w trakcie swojej też wizyty do Stanów ma spotkać się między innymi z kongresmenami oraz urzędnikami Departamentu Stanu. No wysoko, przedstawiciel nieparlamentarnej, tylko pozasystemowej opozycji. To o czym świadczy?
No to świadczy o tym, że Amerykanie jednak bardzo poważnie traktują to, co się w Polsce dzieje, mianowicie ten Komitet Obrony Demokracji, który pan Kijowski w pewnym sensie personifikuje. No ale trzeba powiedzieć również, że jego sponsorem jego pobytu jest Freedom House. To jest to bardzo poważny trust mózgów, fundacja amerykańska, która bardzo jest wpływowa i była w stanie załatwić właśnie wizyty zarówno w Departamencie Stanu, czyli na szczeblu rządowym, jak i również w Kongresie, w Izbie Reprezentantów i w Senacie amerykańskim.
A czy można w tym kontekście mówić o początku jakiejś dwutorowej polityki Stanów Zjednoczonych wobec Polski? Czyli tu władza, tu relacje z władzą, tu relacje z opozycją i podkreślam pozasystemową. Taką politykę uprawia się zwykle wobec państw, w których panują mniej lub bardziej opresyjne tutaj ustroje polityczne, prawda, i reżimy.
Tak, pan słusznie zauważył, że taką dwutorową politykę prowadzają, kiedy, kiedy jest rzeczywiście bardzo wyraźna różnica między dyktaturą, czyli jak pan określił to opresyjnym systemem rządów, i opozycją no, demokratyczną i tak dalej. Nie, ja myślę, że takiej Polska nie jest zaliczana do tej kategorii. Mam nadzieję, że nie będzie zaliczana do tej kategorii.
Wszyscy mamy nadzieję.
Natomiast te problemy między opozycją a stroną rządową w Polsce to są wielkie problemy i Amerykanie ubolewają, że to w sumie osłabia prestiż i znaczenie Polski jako sojusznika Stanów Zjednoczonych na arenie międzynarodowej. No zwłaszcza, że po stronie rządowej ostatnio się pojawiły jakieś stosunki, znaczy krytyczne uwagi o Stanach Zjednoczonych, prawda? I
To też jest dziwne, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość zwykle właśnie była ta Europa stara, tro, troszkę tutaj, prawda, która zabrnęła w ślepą uliczkę, jeżeli chodzi o rozwój. Natomiast Stany Zjednoczone były takim, taką właśnie alternatywą też dla Prawa i Sprawiedliwości. I właśnie dziwne, dziwny jest, jest ta tendencja dziwna, że, że tutaj kłócimy się też ze Stanami. Czy to jest incydentalne zjawiska są, pana zdaniem?
ja myślę, że ono to wynika po prostu z krytycznej, bardzo jednoznacznie krytycznej oceny Stanów Zjednoczonych tego, co się dzieje w Polsce w kontekście podważania autorytetu i funkcji i znaczenia Trybunału Konstytucyjnego w Polsce.
Czyli to reakcja. I reakcja polskich władz na te krytyczne uwagi.
Tak, i oczywiście re, re, słusznie pan zauważył, reakcja polskich władz, która No, skrytykowała Stany Zjednoczone, jak oni śmią się mieszać, prawda, jesteśmy suwerennym krajem, prawda, my decydujemy o naszych sprawach wewnętrznych i wara wam czy, do tego, co się w Polsce, w Polsce dzieje. To wszystko stworzyło taką atmosferę rzeczywiście niesprzyjającą, że tak powiem, rozwojowi stosunków polsko-amerykańskich, ale myślę, że przebrniemy przez to, dlatego że w interesie obu krajów, i Stanów Zjednoczonych, i Polski, jest jednak utrzymanie dobrych stosunków. Polska jest uważana za bardzo ważny, jak powiedziałem, lojalny kraj wobec Stanów Zjednoczonych. Nastroje w Polsce są bardzo proamerykańskie, bardzo silne. Te więzi są historyczne, można powiedzieć. No a przede wszystkim są wspólne interesy, jesteśmy sojusznikami, prawda, i w związku z tym wszelkie próby pogorszenia, niezręczne oświadczenia również po stronie polskiej, prawda, nie są wskazane i nie są pożądane.
No i tym bardziej, że szczyt NATO wkrótce w Polsce, gdzie tutaj prezydent Stanów Zjednoczonych będzie głównym gościem. Co przyniesie ten szczyt?
No to właśnie będzie bardzo ważne wydarzenie, które ma potwierdzić po prostu wartość, spoistość Sojuszu Północnoatlantyckiego w świetle rozmaitych zagrożeń, prawda, przy czym to zagrożenie obecnie to jest bardziej wyraźnie ze strony terrorystów, państwa islamskiego i tak dalej, które również dotyczy przecież państw członkowskich Sojuszu Północnoatlantyckiego, nie mówiąc o innych potencjalnych zagrożeniach. W sumie fakt, że ten sojusz, że ten szczyt natowski odbędzie się właśnie w Warszawie, jest dla nas punktem prestiżu Polski bardzo ważny i dlatego trzeba dążyć do wygaszenia wszystkich tych konfliktowych sytuacji i oświadczeń ze strony polskiej zwłaszcza, jeżeli chodzi o stosunki ze Stanami Zjednoczonymi.
I liczymy na to, że tak się stanie. O stosunkach polsko-amerykańskich rozmawiałem dziś z profesorem Longinem Pastusiakiem.